Mieszkowa pójdzie obwodnica, czyli od ulicy Poznańskiej pójdzie obwodnica, będzie wchodziła w ulicę Powstańców. Jak my będziemy wyjeżdżać? Bo panu dobrze mówić, jeśli mieszka pan w Cilczy, wyjedzie pan na szeroką drogę i jedzie pan, a my musimy się z tym borykać na co dzień. Niech nam pan odpowie na to pytanie, bo pan tak powiedział ładnie, wiecie to od lat, że tak to będzie.
Pana wystąpienie jest, bym powiedział, bardzo dramatyczne, bo
Nie, to nie jest dramatyczne, bo to, co pan powiedział, to jest dramatyczne, że my wiemy to od lat.
postrzega pan kwestię.
Jak ja mam to Bo i jeszcze jedno pytanie, ja mam to jutro ludziom powiedzieć na zebraniu, bo jutro mamy zebranie osiedlowe, że oni teraz będą z ulicy Odrzańskiej, z ulicy Ługi, z ulicy Kujawskiej, Gwizdowej, będą wszyscy wyjeżdżać na ulicę Barcianą i nie wiem, którędy pojadą.
Rozmowę. Jeszcze o jednej rzeczy chciałem powiedzieć. Proszę Państwa, my te informacje otrzymaliśmy wprost od projektantów i dzielimy się w tym momencie z Państwa radnymi. Ktoś tutaj przed chwilą mnie zapytał, dlaczego starostwo nie prezentuje tych danych. No nie odpowiem na to pytanie, dlaczego oni nie prezentują. To, co otrzymaliśmy w tym momencie, to Państwu przedstawiamy. Ja jeszcze zadam takie pytanie, chociaż znam odpowiedź do Pani Romki Danielczyk. To nie jest wersja finalna. Do tej wersji finalnej możemy wnosić uwagi. Oczywiście, pani Romka też to potwierdza.
Nam absolutnie nie wmawiać takich rzeczy. Ja już dawno powiedziałam, nie pamiętam czy na komisji, czy na sesji, chyba na komisji w powiecie, że te korki, które są na Kościuszki, to jest właśnie czkawka, która odbija się z niezrobionych wiaduktów, że nie można zamknąć wiaduktu, dlatego pytam o ekspertyzę, ponieważ tam jeździ straż pożarna. Straż pożarna przyjeżdża do wypadków i chodzi o ludzkie życie, więc ja nie jestem za tym, żeby tego nie robić. Jak również nie jestem za tym, żeby powiedzieć mieszkańcom Jarocina, że mi się ta koncepcja nie podoba i niech się wszyscy dalej w tych korkach męczą. Absolutnie nie. Ja mówię tutaj o czymś innym, że jak najbardziej trzeba wypracować koncepcję. Ja mówię o wypracowaniu, a nie o tym, że ktokolwiek będzie nam stawiał warunki. Wypracowanie czy kompromis polega na pewnej dyskusji merytorycznej. I w ramach tej dyskusji chciałabym zauważyć, że nie można, absolutnie nie można zagrzebać jednego osiedla w błocie i powiedzieć i teraz tam już zostaniecie, nawet bez starostwa.
Żeby zarówno ulica Barciana, jak i ulica Wielkopolska były włączone do ruchu, ponieważ ulica Wielkopolska została przygotowana i spełnia tutaj warunki, tak jak pan tu przewodniczący osiedla wskazał, odpowiedniej szerokości i ona ten ruch ma zbierać. I między innymi dlatego, że nie my jesteśmy zarządcami tej drogi, ale niestety będą do tej drogi włączone drogi osiedlowe mieszkańców naszej gminy. Przez to postanowiliśmy przedstawić na Radzie raz tą koncepcję przedstawioną przez projektanta oraz również w związku z tym, że nie słyszymy, że ta koncepcja będzie przedstawiana przez zarząd osiedlu, chcemy sami zorganizować to spotkanie, żeby włączyć mieszkańców i pokazać im, co w tej chwili jest projektowane i jak w przyszłości może ta droga.
Straż powstanie, to drogi będą jednokierunkowe na osiedlu, bo to już były projekty od iluś lat. Bo nie może być ileś dróg wyjazdowych, jeśli jest straż, musi być zachowany jakiś po prostu odległości.
Tutaj to mnie właśnie najbardziej dziwi, bo tutaj dodatkowy jest jeszcze jakieś zjazdy, jakieś tego dodatkowo.
Wzrost sam, ale oni nawet mówili, że jeżeli z tego by się zrezygnowały, to nawet łatwiej by im było rozwiązać tutaj to.
No a ten...
No bo mówię, bo prościutko by było, nie?
Tu masz ten, nie? To jest ten, nie?
Co?
To jest to.
No to jest to, no, bo tutaj jest ten cały, nie wiadomo, ścieżki, nie ścieżki, a to wtedy, jeżeli jest, nie ma tego zjazdu na Wielkopolską, jest tylko tutaj sprowadzenie ulicy Warcianej w tą stronę, to jest raz, że skrócenie tego objazdu, bo każdy musi...
A tu jest dopiero ta stacja CPN-u, tak?
To jest Birek, tu masz Birek.
To faktycznie po co to jest?
I tutaj już jest też Birek coś tutaj ma.
Nie, nie, tu jest, a tu nie jest czasem ten...
Nie Birek, tylko...